Perspektywie. Najpierw do Kielc, później do Warszawy. Prawdopodobny jest scenariusz, że z tych dwóch meczów Cracovia nie przywiezie punktów, dlatego musi za wszelką cenę szukać tutaj zwycięstwa i chyba będzie to ostatnia okazja.
Faul.
Rzut wolny na siedemnastym metrze, faulowany Aleksiej Wiśniakows. No i szukamy teraz chętnego do tego, żeby podjąć tak dużą odpowiedzialność i wykonać ten rzut wolny.
Tak, Suworow idzie do piłki, ale nie wydaje mi się, że to było dla, to, to jest pozycja dla niego, tu dla prawego.
To lewa noga, tutaj raczej pozycja dla prawo, prawonożnego. Może Mateusz Bartczak.
Chyba że się zdecyduje na dośrodkowanie tutaj w pole karne, no to, no to w porządku. Natomiast chyba faktycznie Mateusz Bartczak by tam najbardziej
On na razie niezainteresowany, teraz dopiero zbliża się do piłki.
tam by pasował. Ale nie, nie. Mateusz zostaje w polu karnym. Zdecydowanie na...
Boljević ustawia sobie piłkę w tej sytuacji, zawodnik wprowadzony.
No to jest bardzo dobre miejsce do tego, żeby naprawdę tutaj
Pocałował jeszcze piłkę, takie modły.
zostać bohaterem.
No mógłby zostać bohaterem. Łukasz Sapela wysunięto ten metr czy dwa metry przed linię bramkową. No bo cały czas może się spodziewać też dośrodkowania. Minął doliczony czas gry. Boljević! Gol! Historia lubi się powtarzać. Cracovia w dziewięćdziesiątej trzeciej doliczonej minucie wyrywa, wyszarpuje zwycięstwo. dwa do jednego prowadzi z G K S-em Bełchatów. Załamani piłkarze gości padli na murawę, a ze stoickim spokojem przyjął to wszystko Dariusz Pasieka.
Nieprawdopodobne, <laughs> to jest naprawdę scenariusz. Myślałem, że coś dwa razy się nic nie powtarza, a tutaj widzimy dziewięćdziesiąta trzecia minuta. Ale trzeba oddać, naprawdę Boljević to perfekcyjnie wykonał ten rzut wolny. Tutaj do Sapeli też na pewno nie będzie można mieć pretensji o,
Z takim uśmiechem przyjął tę żółtą kartkę.
o to, że nie wybronił.
Zobaczmy. Perfekcyjnie uderzył nad murem Łukasz Sapela.
Poszedł za strzałem, tak, ale nie miał szans.
A tak powiedziałem, że z uśmiechem przyjął tę żółtą kartkę, bo to druga jego żółta kartka, więc meczu ostatecznie nie dokończył, ale sędzia nie dał już rozpocząć gry ponownie. Cracovia w